Witajcie ludzie, z tej strony KyRZy, ze mną jest Cake!
Okej.
Po miesiącu w końcu coś wrzucamy.
Yeah.
No i co, nie będziemy przedłużać, od razu ciśniemy. Zaczynamy za trzy, dwa, jeden, start. No i
Go, go, go.
Spacebar R temu nie możesz używać jak coś ten.
Okej.
Teraz jakoś też postaram się wyjaśnić, jak wygląda, jak wyglądają zasady tego runu. Mianowicie mamy O P setup. Jak widać, troszkę mi... Może się ogarnie później, ale teraz mi mieli. I niby się wydawało, co to za challenge, że ciśniemy sobie z najlepszymi itemami w grze. Tam mamy... Mm, tylko ten kluczyk bym podniósł.
Co mamy? Polyphemus.
Polyphemus, mamy osiemnaście serduszek w sumie, więc długo będziemy niepokonani.
Mamy Quadshota. Mamy Sacred Heart.
Spirit of the Night i chyba tyle, nie?
Mhm. I, i najszybszy strzał możliwy.
Polyphemus. Tak. Tylko haczyk jest w tym, że już nie możemy podnosić żadnych itemów. Ani serduszek, ani kluczyków, ani nic.
Dos- dosłownie nic.
Jedyne co możemy podnieść to yy, ten Polaroid, żeby się dostać do chest, bo tym razem postaram się do chest bić.
Mhm.
Wtedy albo dwadzieścia pięć minut, albo ten, kto pierwszy pokona bossa.
A jakby ktoś z nas przypadkowo podniósł serduszko, to jakoś się zrani, jakoś się zranimy.
Znaczy, no, jeżeli ktoś podniesie... No, jeżeli ktoś podniesie klucz, to też po prostu nie może go użyć.
Mhm.
Strasznie mi mieli, ale na szczęście ten, jakoś troszkę spadła tych quality po prostu w Isaacu jest jakoś nieźle.
Jak tam ci idzie, bo ja już na Caves dwa.
Co? Ja to...
No tak.
O! Ja jestem w Catacombs.
Tak.
X L. Ja nawet nie widziałem... Kiedy ja... Co? Ja już... Nie skumałem... Tego nie skumałem, że przeszedłem już Basementa dwójkę. Musiałem przejść Basementa dwójkę, skoro mam teraz Cavesy. Kiedy ja to zrobiłem? What the hell?
<laughs> Już jakieś cheaty.
Ale... Ale... Dokładnie, jakbym stary wracał ten, po ostrej imprezie. Po prostu wiem, że to zrobiłem, ale... Kiedy, jak, co? O co chodzi, man?
No tobie, tobie to się często zdarza.
O tak, to ja jestem taki imprezowicz, wiesz, na wakacjach nie ma co robić. Chipsy cola, nocka w lola.
Jakiś pijak. A złota kupa.
W ogóle właśnie...
Przyda się.
To... To mnie zawsze rozwala, że jak przestaję nagrywać filmiki, to sub, liczba subów momentalnie wzrasta. Za każdym razem, już tak... W ciągu tego miesiąca to dwudziestu typów subnęło i coś strasznie się cieszę, ale nie rozumiem,
Ludzi...
Ludzie nie mają czasu oglądać wszystkich filmików naraz, wiesz, potem znajdą filmiki i... O, fajne!
Ja sobie znalazłem dwóch bossów. Oczywiście nie ma na myśli tego, że tu jest dwóch hollow, tylko fakt, że już idę do drugiego bossa Capesów, katakumbów.
Ja właśnie miałem dwóch hollow naraz.
A ja miałem złotych.
A ja zwykłych.
Najgorzej. Postaram się następnym razem coś poradzić z tymi F P S-ami. Wydaje mi się, że po prostu to jednorazowo komp się obraził i powie: nie, nie będziesz nagrywał zwyczajnie, giń w lagach.
You shall not record.
Mikrofon też mi ten strasznie szumi, więc od razu przepraszam, jeżeli nie uda mi się odszumić, a jak mi się uda, to nie przepraszam.
Kurde. Powinno być w porządku. Fuck, podniosłem serduszko.
Właśnie, ja siebie nie słyszę, ale jeżeli wiesz, ja...
Się zranić.
Typek mi jeden wysłał świetny tutorial, jak ulepszyć jakość mikrofonu. I to działa, tylko jeżeli się ten dobrze odszumi. Bo mi się udało tylko raz na pięć przypadków.
No nie da się tych zombie zabić.
Da się.
Jeszcze te ulepszone, takie z głową Isaaca.
O, one są najgorsze. Powiem ci, że częściej mógłbym takie yy, setupy robić. Po prostu wszystkich one-shotujesz.
O Jezu.
Ja jeszcze nie wiem jak ty, ale ani razu nie dostałem hita.
No ja dostaję od nich teraz cały czas. Bo mnie wbiegają.
A w ogóle ten, Necropolis też mam widzę X L.
No kurde!
Aj, dead end.
No nigdy ich nie zabiję.
Ale myślę, że to Sacred Heart, Sacred Heart to była troszkę przesada. Przynajmniej ajmują te szoty, ale kto tam wie.
No.
Fuck, to jest też dead end. Teoretycznie. O fuck.
Giń, giń, giń!
Prawie zginąłem.
No umrzyj!
Zabawa może się zacząć w łom, gdzie właśnie te szoty będą nam całe serduszko zabierać.
No kurde, w tym jednym pomieszczeniu stoję dłużej niż na niektórych piętrach całych.
Dobra, pierwszy damage otrzymany. Też właśnie ten Polaroid nam nie będzie dawał żadnych korzyści, jedynie pozwoli nam wejść do chesta. O, dwa golden pupy, ale często mam to teraz stary.
W końcu, no Jezus Maria.
Shit! No, brakowało też shit.
Nie cierpię tych gnojów małych.
Shit, to jest będzie ciężkie. Nie lubię tego pokoju. Z fistulami, zielonymi głowami.
No, znowu zombie!
I żeby się nie nudził.
Za łatwo nie było.
Za łatwo było.
No.
W ogóle może dzisiaj wrzucę ten początek nowego let's playa. Też, też nie dzisiaj, tylko w tygodniu, nie wiem dlaczego powiedziałem.
Tak? E, już nadzieję narobiłeś.
Trzeba go najpierw nagrać.
No też prawda.
A będzie wyjątkowy w porównaniu do innych let's playów. Będę krzyczał jak głupi podczas nagrywania.
No oby. Skąd wiesz?
Spoilery. <laughs>
Może będziesz jak PewDiePie.
Odważne, ta. O, już...
PewDiePie.
Już walka z matką i to jeszcze niebieską.
No weź, ja utknąłem na tamtym jednym pomieszczeniu i teraz dopiero szukam matki. No znowu zombie, no. <laughs> Nie mogę.
Gotowe. O, prawie Polaroid zapomniałem wziąć. Ale tak... Nie!
To bym wygrał.
No troszkę. Znowu sobie... Będę miał kolejny X L? Bo przymieliło mi.
Niesprawiedliwe.
<laughs> Nie wydaje mi się, żeby to było niesprawiedliwe.
Trzeci raz pod rząd. Ja ani razu nie miałem.
Czekaj, bo mi zlagowało ostro.
No, przynajmniej znalazłem od razu matkę. W pierwszej odnodze. Nie wierzę.
W ogóle wiesz, że zajmu-, zajęło nam to jedynie siedem minut?
O fuck, czerwona matka.
Ale to tak mi zlagowało.
No jak?
Tak mi zlagowało.
A.
Ja sobie mogę pójść zrobić kolację, zjeść i dalej będzie na lagu.
Dobra, mi też zlagowało. Właśnie zszedłem. <laughs>
To jest ciekawy fragment nagrania, tak? Mm.
O, dobra, mam. O, i mam, mam labirynt.
Fuck! Ej! A ja dalej mam laga.
Jej. Jej. <laughs> Muszę nadrobić teraz.
O! Ten, po, yy, pink... No i fuck! Pink screen i U T R jeden. Więc możesz odrobić nieźle.
No troszeczkę nadrabiam. O, podwójny ten. Glutony. O, serduszko mi z niego wypadło.
O nie, Gemini. To będzie długa... A nie, nie będzie to jednak długa walka, na one shot.
Jest, posąg znalazłem. Nie! Fuck, wbiegam w damage jak głupi. Ej, mam już tylko siedem serduszek.
Jak to? Ja mam... A tylko ja zostałem hita.
Nie wiem.
Fuck! Dead end.
Przez te zombiaki. Tam straciłem chyba z dziesięć.
Ja dopiero kapnąłem się, jak tu speedrunować. W sensie, że od razu się pakuje na wyjście, a nie czekam, aż się drzwi otworzą.
No. Chyba teraz serce. Nie, nie, zostaw mi oko.
Co, już serce? Poważnie?
No.
No...
Znaczy, it, it lives.
A...
To się tak nazywa, jak przejdziesz dziewięć razy.
Aha, co? Jeszcze nie zrobiłeś tego wszystkiego?
Zrobiłem.
Aha, o co ci chodzi, dobra. Ja myślałem, że achievementa dostałeś, że ten, że dopiero odblokowałeś to.
Znaczy jest ulep ulepszone serce. Nie.
I się kapnąłem...
No kurde. Serce mi zrobiło zombiaka i nie mogę go zabić. No nie.
Kapnąłem się, że ten...
Dobra, koniec.
Że... Całe, całe jakby... Całe skrzydło mapy odblokowałem i... Nic tam.
Czy mam iść do Isaaca, tak? Tak.
Do Blue Baby.
No, no, czyli najpierw muszę Isaaca zabić.
No, wypadałoby.
O.
No i stary, wygrasz pierwszy raz od dawna.
O ile nie... Tak, o ile nie padnę. Jak znam życie, to zaraz padnę i tyle z tego będzie.
Jezu, nie! No wiedzie... <laughs> Głupie pijawki, niebie, czerwone, żółte, niebie, białe. <laughs>
To jeden daltonista może?
Nie. Nie, mówię, mówię jeden kolor, a myślę o innym. Paczki czarny, niebieski, zielony kot. <laughs> O, biały.
Prawie pilsa podniosłem, ale i tak mógłbym go po prostu nie użyć.
Isaac, gdzie jesteś?
No fuck.
Ja mam tylko pięć serduszek.
Ja mam tylko piętnaście, yy, siedemnaście.
No to fajnie. To dlatego wygrasz.
O! Zobaczymy. Ale dalej w U T jedynce jestem. Ja odblokowałem wszystkie pokoje. <laughs> Wszystkie możliwe dead endy zobaczyłem.
Ja miałem farta, ja miałem, ja miałem wcześniej. Znaczy szybko miałem posy.
Dobra. Yy, jak, jak się nazywa piąty jeździec apo-, jeździec apokalipsy? Biały.
Eee, nie pamiętam. Tak rzadko mam.
No.
Raf może?
Nie, na pewno nie.
Nie wiem. Nie, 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 okej. Dobra, Isaac, nie bij. Isaac, nie bij.
Dobra, może tak.
Isaac, nie bij. No i bije, no. Głupi Isaac.
No, poważnie, Envy i to dwóch. To słyszałem...
Isaac, why?
Nie, to nawet szybko z nimi idzie. Przez quadshota na szczęście.
No. Nie, no, god damn it.
Mogło być o wiele gorzej.
O, odblokowałem coś.
Achievementy?
No.
Jesus Christ.
Znaczy achievementy mam wszystkie, ale...
Ale odblokowuję, żeby było śmieszne. Ale no tak, bo ty już raz przyszedłeś, tylko zresetowałeś.
Tak, tak w ogóle to nie mam, <laughs> nie mam żadnego kluczyka.
Musi...
Przez całą grę ani jednego nie podniosłem.
Ej, co?
Nawet przez przypadek.
Co? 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 Co?
Co?
Słuchaj, musia-, musiałem siebie walnąć, żeby rozwalić typka, nie?
Mhm.
I się kapnąłem, że mam jedenaście serduszek. Przecież... Kiedy ja dostałem te wszystkie hity?
Nie wiem, ja tak samo miałem. Ja tak, o, o, o. Co? Już, już, już widać moje stracone serduszka? Fuck.
Ej, może coś się zbugowało, ale... To i tak lepiej.
Może, ale może dostałeś hit od jakichś ulepszonych i ci całe serduszko zabierało.
Tak, całe pięć. One shoty.
Cich. Dobra, szukam Blue Baby.
No dude, ja dopiero serca szukam. Jak to blue... You fucking...
To ja mam tylko trzy serduszka, ja padnę przecież.
Oby.
I przegram.
<laughs> Oby.
<laughs> Zaraz, zaraz mnie, wiesz co mnie zaraz zabije? Kolce niebieskie.
Wszystko cię zabije.
Kolce niebieskie mnie zabiją.
To jest, to jest jako jednego jeszcze przeciwnik. Albo ten, czerwona kupa, jak wejdziesz na start.
No właśnie, właśnie teraz mam ten. Carrion ten, Queen. I ona robi te czerwo, czarne kup, czerwone kupy.
Giniesz. Giniesz.
Nie! Nie!
Ginąłeś.
<laughs> Nie, jeszcze mam dwa serduszka. Giń.
Wiesz, dlaczego, wiesz co dla ciebie jest najgorszym przeciwnikiem?
Giń.
Fuck, podniosłem coś, ale to coina.
Ja tak, ja tak powoli wchodzę, bo żeby nie było tego rumu, że tak masz od razu te kupy takie.
Właśnie... Tego się spodziewałem, że spotkasz i nie!
<laughs> Nie zdziwiłbym się. Wow, prawie mi ognisko trafiło, nie wiesz.
Najgorszym przeciwnikiem według, dla, dla nas powinien być laser. On bierze momentalnie.
Fajnie. Podwójny super raf, fajnie. Bomby mnie ścigają.
O, dobra, w końcu doszedłem do serca.
Nie, nie! Fuck, no i mam pół serduszka. O nie. Nie, nie, niesprawiedliwe. Prawie wszedłem w kupę.
To jakbyś miał takie emocje, jak idziesz sobie, a tu... Prawie wszedłem w kubę.
Nie chcę... Co? Nie dotknąłem jej!
Ginąłeś?
Nie! Ej, no co jest?
Ginąłeś.
No, jakimś cudem dotknąłem jej, chociaż jej nie dotknąłem. Fuck.
Dobra. To ty możesz się już poddać. To, że możesz sobie na przykład Vanilla Run wcisnąć, bez niczego. A ja sobie zobaczę, jakby mi poszło.
Zawsze przegrywam w najgorszy możliwy sposób.
Bo wiesz, dopiero ten... czternasta minuta za chwilę minie, więc możemy jeszcze nawieść te pięć minut na przykład.
Nie wiem, jak to jest możliwe. Zawsze przegrywam.
Co, jestem, jestem lepszy.
Spokojnie, ja cię, ja cię dogonię zwykłym, zwykłym Judaszem. Easy.
Bez itemów, tak?
No.
Fuck, same Dead Enda mam y, ten. Nie Curse of the Blood, tylko Curse of the Darkness.
A.
Najgorzej.
Śmiesznie by było, jakby był, jakby była katedra X L. Od razu masz czep też.
Tak pokoje na zmianę, nie? Raz, raz, raz.
No najpierw Isaaca bijesz, a potem, a potem Blue Baby od razu.
A nie mi chodzi, jakby pokoje musiały wyglądać.
Aha, no tak. To tak na zmianę by się.
Albo w ogóle...
O, o pięć pijawek. O, trzy bossy.
O, dobra, znalazłem Isaaca.
Isaac.
Zobaczymy, jak szybko z nim pójdzie.
Strasznie szybko. Pam, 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 pam.
Znaczy, może jakieś inne serie z Cake'iem zrobimy. Znaczy, bardziej takie... Fuck, znowu dostałem hita. Bardziej nie tyle...
Borderlands dwa.
Chyba nie tyle serie, co takie jednoodcinkowe filmiki, nie? Na przykład zrobimy na Origin.
Na przykład.
Na przykład.
Tada!
Fuck!
Trz- Dwa hity dostałem podczas tej walki. Mam dziewięć serduszek tylko.
Ja miałem... <laughs> Ja miałem trzy. Coś. Jak wchodziłem. Kurde.
Najgorszy pokój na chest. Pełny pająków.
Kurde, ale mam, do...
Najgorszy.
ale mam dobry item, dobre itemy.
Czyli?
Mitrę mam, mam yy, tego grzybka od ten, od...
Magic Mushroom czy Skinny Mushroom?
Od, od mushroom, no, skinny.
Myślałem, że Magic. W sensie, że y, All Stats Up.
Nie, nie. Już trzy, trzy soul hearty znalazłem. Wszędzie kluczyki.
Fuck! Głupi pająk.
Gdzie kluczyki, zapiekanki, prostytutki.
To w sumie to ten. W sumie to... Mucha mi przywaliła, ale od pająka wyleciała.
O, Polaroid na basement dwa, okej.
Czemu nie?
No, a przyda się. Nie, palące się hope, hopery. Ich nie lubię. Bo się palą.
Wiesz co musimy zrobić? Tak samo jak są ci typy z Rooster Teeth. Robią sobie versusy, nie?
Mhm.
I zwycięzca ma pasek yy, taki wrestlingowy z plastikowy. Z napisem zwycięzca czy coś w tym stylu.
I to potem kamerą nagrasz?
No, oni tak robią.
Ukoronowanie zwycięzcy.
O nie, przekazanie pasa.
<laughs>
Jesteś zbykowe, zdaje.
A WinRAR is you.
Jako nagrodę dostajesz licencję na WinRara właśnie. Żebyś mógł sobie rozpakowywać bez problemu wszystkie pliki. Bez um...
A tu, a, a tu komunikat. Gratulacje, jesteś pierwszą osobą, która kupiła licencję.
A tam pieszo, byłbym w top pięć. Na pewno ktoś...
<laughs> No, ktoś, ktoś tak musiał siedzieć przed kompem i... A ciekawe, co się stanie, jak kupię licencję.
Tu, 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 tu. Nie, blue screen w ogóle.
No.
Na, na siódemce, bo czemu nie?
Nie wiemy, kim jesteś, ale dzięki tobie zjemy kanapkę.
Max Zesta.
Ciekawe, co u diabła. A, Krampus.
Ciekawe co u diabła. Zadaję pytanie.
A, ciekawe, co tam u diabła. Tak, zapomniałem, że on tak robi <laughs> na boki.
No, znowu wszystkie dead endy chyba zwiedzę.
Czemu nie?
Czemu?
No, <laughs> gość, co mnie bije.
Ty masz fajnie, bo przynajmniej na full detalach masz ten. Stały F P S.
No to stary. <laughs> Idziesz do Apollo.
Zamknij twarz. Po prostu skończ.
<laughs> Kup lepszego kompa.
Ma, może to zrobię.
Co, nie wystarczy ci kasy z YouTube'a? <laughs> Zarabiasz, zarabiasz miliony
Nie. Nie, ja kasę będę wydawał jedynie ten. Znaczy zobaczymy, jak to będzie później, ale jak na razie to nie ma tego dużo i będę jakieś konkursy może z tego robił, tak jak było wcześniej. Kasę wydałem całą na te... na nagrody.
na zapiekanki
Prostytutki.
i, i nagrody.
Takie tam nagrody. <laughs> Dla siebie, nie? Osiągnąłem sto pięćdziesiąt widzów.
No co?
Kupię sobie nagrodę.
<laughs>
Nie.
Nagrody w konkursie. Ej, no zaraz padnę też, teraz tutaj.
Tu.
Zdążę dwa, zdążę dwa razy umrzeć.
W jednym odcinku. Nigdy wcześniej tego jeszcze nie widzieliście.
Podwójna śmierć.
Chociaż nie, było jak ten. Liczyliśmy do iluś tam punktów.
No i się poddałem i się poświęciłem matce. Nie, bo tam trzy razy padłem chyba nawet. Cztery.
Dobra, już doszedłem do bossa, zobaczymy. Mam osiem serduszek.
Zdążysz dwadzieścia pięć minut?
Mam, do dwudziestu nie dobiliśmy.
Tak?
No.
Nie mam stopera przy sobie.
O, poważnie, jakoś zapomniałeś włączyć. Zawsze jak gramy, włączasz stopy.
No, no, to ba.
<laughs> Co minęło dwadzieścia pięć minut, musimy kończyć. Wiesz, nikt nie słucha nas. No to żegnajcie ludzie. <laughs>
<laughs>
O czym ty mówisz, Cake? No, żegnam się z widzami. Ale my nie nagrywamy. No ale zawsze są jacyś widzowie.
A.
To my, to my nie streamujemy?
Cześć, mamo.
Dobra, wygrałem. Jeszcze na koniec...
Wow, <laughs> coś nowego.
Na koniec... Na koniec wygrasz walkowałem, bo podniosę serduszko. O nie, oszukujesz. O nie.
To wygrywam walkowerem.
<laughs> Fuck.
Sorry.
Dammit, no to Cake wygrał.
W końcu, w końcu. Musisz, musisz to taki wstawić, taki wielki napis, błyszczący się, taki blink.
Tu, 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 tu.
Cake wygrał. Takie fanfary. Ty, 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 ty.
Dobra, usłyszymy się w następnym filmiku, tu nie będę przedłużał, żeby ludzie nie patrzyli, o pół godziny nie włączam tego. Ja bym tak zrobił. Tak więc do usłyszenia w następnym filmiku. Żegnajcie ludzie.
Na razie.